Energy Dance Pasłęk istnieje od dwa tysiące szesnastego roku. Trenerami zespołów i duetów są Agnieszka i Klaudia Lejman oraz Daria Borkowska. Ilość zawodników zmienia się co roku. Aktualnie zajęcia odbywają się w Pasłęku, Dzierzgoniu i Morągu, gdzie łącznie trenuje ponad sto trzydzieści dzieci. Nasze zespoły trenują w kategoriach Freestyle P O M oraz P O M Dance. Dzieci w wieku od czterech do piętnastu lat. Startujemy w najważniejszych zawodach krajowych oraz zagranicznych. Organizujemy własne wydarzenia sportowe i pokazowe. Zajęcia skupiają się na tworzeniu ciekawych układów tanecznych, które spełniają wymogi przepisów Polskiego Związku Sportowego Cheerleadingu. Energiczna muzyka, piękne stroje, widowiskowe umiejętności naszych podopiecznych zachwycają i wzbogacają każdy występ. Nabór do nowego sezonu już w maju.
Taniec to jest nasza pasja z dzieciństwa.
Gdy przychodzimy na treningi, czujemy się tu jak w domu.
Dzięki temu nauczyłam się dużo rzeczy.
Na zajęciach spędzamy miło czas, nigdy się nie nudzimy. Nasze trenerki są bardzo miłe. Na turniejach i nawet na treningach, kiedy ktoś coś osiągnie, to wszyscy się wspieramy i panuje bardzo, bardzo miła atmosfera.
Jest mega wesoło u nas.
Na zajęciach cheerleaderek
Nauczyłyśmy się bardzo dużo rzeczy i za to dziękujemy.
za co bardzo dziękujemy. Na zajęciach cheerleaderek
Nauczyłyśmy się bardzo dużo rzeczy, za co bardzo dziękujemy.
za co bardzo dziękujemy.
Treningi to moja pasja. Pani jest też najlepszą trenerką.
Dzięki i pani Darii nauczyłyśmy się bardzo dużo nowych rzeczy.
Pani Agnieszce nauczyłyśmy się bardzo dużo nowych rzeczy.
Energy Dance?